Dorotą Sienkiewicz i dosłownie bohaterską, drodzy Państwo, ponieważ w czasie zamordyzmu covidowego i w czasie terroru sanitarnego trzeba było nie lada odwagi, by sprzeciwić się systemowi, co bardzo odważnie i profesjonalnie uczyniła pani doktor Dorota Sienkiewicz. A przypomnijmy, jest to specjalista wysokiej klasy, specjalista pediatrii z tytułem naukowym doktora habilitowanego. I takiego ruchu zbrodniczy system, jaki uczyniła pani doktor Dorota Sienkiewicz, łatwo nie wybacza. Przypomnijmy, pani doktor Dorota Sienkiewicz przestrzegała młodzież, dzieci i młodzież przed ryzykiem związanym z przyjmowaniem preparatu na COVID-19. I my, drodzy Państwo, jesteśmy tu po to, by solidarnie razem z doktor Dorotą Sienkiewicz, ale również z innymi prawymi, dobrymi lekarzami, medykami wyrazić swój sprzeciw wobec zamordyzmu w polskim systemie opieki zdrowotnej, który jest generowany przez chore monopole, czy to WHO, czy to NFZ, czy to ISP lekarskich. Mówimy dzisiaj jednym głosem dość mafijnych układów i lobbystów Big Pharmy w polskim systemie opieki zdrowotnej, które nękają polskich, dobrych, prawych lekarzy, takich jak pani doktor Dorota Sienkiewicz. W imieniu pani doktor Doroty Sienkiewicz wypowie się pani Anna Kurkowska, dyrektor Biura Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy i Naukowców, którego to stowarzyszenia pani doktor Dorota Sienkiewicz jest prezesem. Zapraszam.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, nie ma z nami dzisiaj pani doktor Doroty Sienkiewicz, ponieważ bardzo ważne sprawy rodzinne zatrzymały ją w Białymstoku, ale jestem ja i chciałam Państwu serdecznie, z całego serca podziękować za to, że odpowiedzieliście na naszą prośbę o wpłatę na tłumaczenie z języka angielskiego artykułów naukowych. Otóż sąd lekarski nakazał pani doktor Sienkiewicz przetłumaczenie 567 stron artykułów naukowych i dał na to kilka dni. Tłumaczenie musiało być przygotowane przez tłumacza przysięgłego. Dzięki Wam, drodzy rodacy, niemożliwe stało się możliwe. Oto tutaj dowód. Mam przed sobą tłumaczenie, za które zapłaciliśmy prawie 40 tysięcy złotych. Nie byłoby to możliwe, gdybyście nie złożyli się. Za każdą najmniejszą i największą złotówkę jeszcze raz serdecznie dziękujemy. Dzięki Wam te tłumaczenia posłużą nie tylko w procesie dr Sienkiewicz, ale także w procesie 114 Lekarzy oskarżonych o to, że podpisali apel w sprawie COVID-19 skierowany do władz polskich. Tłumaczenia te zostaną wykorzystane także w procesie osób poszkodowanych przez niepożądane odczyny poszczepienne. Jeszcze raz z całego serca ja osobiście, dr Sienkiewicz, zarząd stowarzyszenia i całe stowarzyszenie serdecznie Wam dziękujemy. Jesteśmy dumni z naszych rodaków, że odpowiedzieli, że są tak bardzo solidarni, że się zmobilizowali. Serdecznie dziękujemy.
Bardzo dziękuję. Pan mecenas Arkadiusz Tetela, zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Naczelnej Izbie Lekarskiej ponownie. Ponownie mamy swój cel. Walczymy o prawdę. Jak Państwo wiecie, już oficjalnie administracja rządowa Stanów Zjednoczonych Ameryki zapowiada zakazanie szczepień przeciwko COVID-19. W tej chwili już większość stanów nie szczepi dzieci. Co z tego wynika? Z tego wynika jeden zasadniczy wniosek, że pani doktor w swoim apelu miała całkowitą rację. Całkowitą rację. Przez to, że sąd umożliwił, dał nam tą szansę i dzięki hojności was wszystkich wspierających stowarzyszenie udało się przetłumaczyć przynajmniej najważniejsze artykuły naukowe potwierdzające prawdziwość twierdzeń pani doktor. Dziś naszym zamiarem jest przedłożenie tych artykułów, przekazanie ich sądowi wraz z tłumaczeniem przysięgłym, tak jak sąd sobie tego życzył, i zobowiązanie biegłych do odniesienia się do tych apeli, bo nam na niczym więcej nie zależy jak na prawdzie, żeby prawda oficjalnie zwyciężyła. Jeżeli są jakiekolwiek argumenty wskazujące, że pani doktor nie miała racji, no to one powinny być skonfrontowane z tymi artykułami. Do tej pory w toku postępowania z takimi dowodami się nie spotkaliśmy. Przypomnę, że ta sprawa jest dosyć symboliczna. Pani doktor została wezwana na przesłuchanie przez panią rzecznik Topolewską, osobę, która otrzymywała od firm farmaceutycznych, w tym od AstraZeneca, wsparcie finansowe. Nie została wpuszczona do wnętrza izby, została przesłuchiwana Z urąganiem wszelkim procedurom, z naruszeniem tajemnicy postępowania w korytarzu w przedsionku do izby. Jej wyjaśnienia nie udało jej się dokończyć, bo zostały przerwane przez panią rzecznik. Potem trafiła przez sąd lekarski w Białymstoku, który w składzie lekarzy stomatologów, to jest też symptomatyczne, samych stomatologów, bez powołania jakiejkolwiek opinii biegłego, orzekł, że jest winna i zawiesił jej na jeden rok prawo wykonywania zawodu nieprawomocnym wyrokiem. Po czym złożyliśmy odwołanie, domagając się przeprowadzenia dowodów z publikacji, które zostały przez nas złożone i powołania lekarza zakaźnika jako biegłego. Nikt dotychczas do tych dowodów się nie odniósł, do tych publikacji. Natomiast sąd zechciał powołać biegłego w postaci pani profesor Paradowskiej-Stankiewicz, gdzie wykazywaliśmy, że jest to osoba, która nie powinna opiniować w tej sprawie, bo jest w sytuacji potencjalnego konfliktu interesów, choćby z racji również finansów, które otrzymywała ona i towarzystwo, którego jest członkiem, od producentów farmaceutycznych, w tym producentów szczepionek. Jawiło się pytanie cały czas w toku tego postępowania, o jaką prawdę tutaj chodzi. I skoro sąd ostatnio umożliwił nam przedłożenie tych artykułów, ich przetłumaczenie, to ja mam nadzieję, że nam chodzi o tą prawdę jedyną. I dzisiaj sąd wyda wyrok uniewinniający. To tyle pokrótce, co chciałem powiedzieć na temat historii tego postępowania. Prosiłbym jeszcze pana mecenasa Wesołowskiego, który również jest obrońcą pani doktor, aby również zabrał głos i powiedział parę słów od siebie.
Dziękuję, panie mecenasie. Aplikant adwokacki Mateusz Wesołowski z upoważnienia pana mecenasa Arkadiusza Teteli. Wspólnie z panem mecenasem jestem obrońcą w tym postępowaniu. Widzimy tutaj szereg nieprawidłowości, które wzbudzają uzasadnione kontrowersje. Jawność rozprawy została wyłączona, pomimo że według nas nie zaistniały przesłanki umożliwiające wyłączenie. To pierwsze naruszenie. Kolejne naruszenia są takie, iż przeciwko naszej klientce powoływane są opinie biegłych, które są na pierwszy rzut oka nierzetelne, a biegli są stronniczy. Mamy tutaj panią profesor Paradowską, która jest beneficjentem firm farmaceutycznych. Pomimo to orzeka w sprawie, można powiedzieć, Bezpośrednio z nią związanej. Mamy panią biegłą Wiśniewską, która w oświadczeniu publicznym domagała się ukarania członków stowarzyszenia, Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy i Naukowców, do których pani doktor Sienkiewicz, którego pani doktor Sienkiewicz jest prezesem. Takie praktyki sądowe są niedopuszczalne. My się w związku z tym przeciwstawiamy tego rodzaju procesowi. Mamy wrażenie, że wyłączenie jawności może nie mieć na celu nie mieć na celu dążenie do prawidłowego toku postępowania, lecz do ukrycia właśnie tych nieprawidłowości. Jednakże liczymy na to, że sędziowie, wiedząc, że nasza klientka jest niewinna, ponieważ tak naprawdę nie podlega to wątpliwości, okazało się, że nasza klientka miała rację, na to co wskazuje szereg badań przez nas przekładanych, że treść apelu wygłoszona przez naszą klientkę była zgodna z aktualną wiedzą medyczną i żadne opinie biegłych, stronniczych nie mogą spowodować, iż to, co powiedziała nasza klientka, co było prawdą, tą prawdą nie będzie. Nawet jeżeli nasza klientka zostanie skazana, to twarde fakty i badania wskazują na to, że nasza klientka jest niewinna. Niewinny człowiek, choćby nawet były wątpliwości co do winy w przypadku winnego człowieka, sąd powinien rozstrzygać wszelkie wątpliwości na jego korzyść. Tutaj mamy sąd, który jest stronniczy, gdzie nie mamy charakteru kontradyktoryjnego postępowania, ponieważ, tłumacząc tutaj dla opinii publicznej, proces karny w Polsce jest kontradyktoryjny. To znaczy, że są dwie strony, jest prokurator i obrońca w tym wypadku, którzy wymieniają się argumentami. Sąd powinien pozostać bezstronny, a wszelkie wątpliwości sąd powinien rozstrzygać nie na niekorzyść osoby oskarżonej, ale na jej korzyść. W tym wypadku jest odwrotnie. W tym wypadku nasza klientka nie ma nawet prawa do zasady równości broni, w związku z tym, że w momencie, kiedy biegli sądowi powołują się na badania w języku angielskim, te badania są respektowane. Te badania oczywiście są sprzeczne z tezą wygłoszoną przez naszą klientkę, ale w momencie, kiedy nasza klientka powołuje takie same badania w języku angielskim, to sąd stwierdza, że powinniśmy przełożyć tłumaczenie przysięgłe. No i tak jak tutaj zostało stwierdzone, ja o tym nie wiedziałem, że to aż kosztowało 40 tysięcy. Pomyślcie sobie Państwo, jakby nie było tego zaangażowania społecznego i stanąłby lekarz, który nie jest w stanie wyłożyć tych pieniędzy.
Zostałby skazany. Czy chcemy takiego sądownictwa? Uważam, że nie możemy pozwolić na to, żeby wymiar sprawiedliwości w taki sposób w naszym kraju wyglądał. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Widzę, że tutaj pani Anna Kurkowska ma rachunek za to tłumaczenie. Ile faktycznie ono wynosiło, można zrobić przybliżenie. A teraz zapraszam do głosu panią Justynę Sochę.
Profesor Dorotę Sienkiewicz znamy już od kilkunastu lat z publikacji naukowych dotyczących powikłań neurologicznych poszczepiennych u dzieci. Jako organizacja, która reprezentuje rodziców poszkodowanych dzieci, poszkodowanych zarówno przez przymus szczepień, jak i powikłania poszczepienne, jesteśmy jej niezmiernie wdzięczni i angażujemy się na 100% w obronę szlachetnych lekarzy, w tym obronę pani prezes, prezes Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy i Naukowców, organizacji, która dała w czasie tak zwanej pandemii ludziom siły i argumenty merytoryczne do obrony przed zamordyzmem, zarówno krajowym, jak i globalnym. Teraz chodzi o dzieci i obronę ich przed eksperymentalnym preparatem na COVID, ale system i płatni agenci koncernów farmaceutycznych, którzy zasiadają w tej izbie, bo zarówno skład sędziowski, jak i Rada Ekspertów Naczelnej Izby Lekarskiej, jak i biegli powołanych są, jak wspomniał mecenas Wesołowski, beneficjentami korporacji farmaceutycznych. Więc wszyscy doskonale wiemy, o co tu chodzi. Chodzi tylko o biznes globalnych korporacji, a nie o zdrowie i życie naszych dzieci. System jest o tyle bezczelny, że dokładnie o godzinie 15, czyli jak rozpocznie się kolejna rozprawa przeciwko szlachetnej profesor Dorocie Sienkiewicz, Komisja Zdrowia Sejmowa ma zająć się raportem Najwyższej Izby Kontroli w sprawie obowiązkowych szczepień dzieci, gdzie jedynym problemem polskiego systemu jest to, że tych dzieci jest za mało zaszczepionych i należy przykręcić śrubę. Sanepidy na wezwanie doktora Pawła Grzesiowskiego, który również jest beneficjentem, to jest bardzo ładne słowo, korporacji farmaceutycznych i mimo to piastuje to stanowisko, ma namierzyć około miliona nieszczepionych dzieci, bo system wie tylko o 80 tysiącach. Więc ja, drodzy rodzice, mówię do was, to jest 2 miliony Polaków, matek i ojców. Mówię do was, połowa polskiego społeczeństwa jest przeciw przymusowi szczepień, albo nawet dużo więcej. Powiedzmy temu wszystkiemu stop. Zapraszam 5 kwietnia na Marsz o Wolność w Warszawie, gdzie ten zamordyzm będziemy zatrzymywać. A tu dowód, który chcę przedstawiać na Mam nadzieję, że mi się uda, na dzisiejszej Komisji Zdrowia kilkadziesiąt dokumentów z sanepidów z całej Polski dowodzących, że sanepidy te ingerowały w zgłoszenia niepożądanych odczynów poszczepiennych, czyli fałszowały statystyki powikłań poszczepiennych w Polsce. I pan Grzesiowski nic z tym nie robi. I Najwyższa Izba Kontroli nic z tym nie robi. Fałszowana jest statystyka, na podstawie której mówi się rodzicom i Polakom, że szczepienia w Polsce są bezpieczne. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. W imieniu mieszkańców Warszawy wypowie się pani Sylwia Lech. Zapraszam.
Szanowni Państwo, jako warszawiacy jesteśmy głęboko zaniepokojeni działaniami pana Rafała Trzaskowskiego, prezydenta miasta stołecznego Warszawy, a teraz też już kandydata na urząd prezydenta Polski. Dlatego w dniu dzisiejszym jako struktury warszawskie i podwarszawskie Konfederacji Korony Polskiej w delegacji zarządów okręgowych udaliśmy się do warszawskiego urzędu, aby przekazać do pana Rafała pismo, w którym teraz to my żądamy, aby wycofał się z tych skandalicznych słów, w których żąda likwidacji Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy i Naukowców. I proszę Państwa, odczytam Państwu teraz krótki fragment tego pisma i tutaj, proszę Państwa, proszę o uwagę. Pana wypowiedzi stanowią naruszenie kilku kluczowych zapisów Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, które gwarantują każdemu obywatelowi prawo do wolności słowa, artykuł 54, prawo do zrzeszenia się, artykuł 58 oraz zakaz dyskryminacji, artykuł 38. Te zasady stanowią fundament, na którym opiera się nasza wspólna rzeczywistość, w której poszanowanie praw jednostki jest podstawowym obowiązkiem każdego organu władzy publicznej. Pańska deklaracja, by likwidować organizację działającą zgodnie z prawem, stoi w sprzeczności z tymi podstawowymi zasadami. Polskie Stowarzyszenie Niezależnych Lekarzy i Naukowców działa w mocy obowiązującego prawa, a jego członkowie są profesjonalistami, którzy kierują się wiedzą, odpowiedzialnością i etyką zawodową. Zatem w imieniu warszawiaków apelujemy o pilne wycofanie się z wypowiedzi, które sugerują ingerencję w wolność zrzeszenia się i wyrażanie poglądów. Prosimy o potwierdzenie, że działania podejmowane przez pana urząd będą w pełni respektować konstytucyjne prawa obywateli, niezależnie od ich przekonań, poglądów czy przynależności organizacyjnej. I szanowni warszawiacy też proszę, przyglądajcie się, patrzcie na ręce pana Rafała Trzaskowskiego, ponieważ pan Rafał może posunąć się jeszcze dalej i będzie chciał likwidować kolejne stowarzyszenia, które nie będą dla niego wygodne. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Zapraszam teraz pana posła Włodzimierza Skalika.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy tutaj są obecni, którzy zużywają swój czas, który mogliby przeznaczyć na zupełnie inne ciekawe rzeczy. Ale nie. Uznają Państwo, że trzeba tutaj być i bronić tej jakże pięknej postawy pani profesor Sienkiewicz. Moi drodzy, trwa próba sił. Poważna próba sił. Nie miejmy złudzeń, że mamy do czynienia z globalną mafią, mającą do dyspozycji przepotężne zaplecze, przede wszystkim finansowe, infrastrukturalne, medialne. To jest dzisiaj zaskakujące, moi drodzy. Przecież struktury państwa są tworzone po to, by chronić obywateli przed złymi ludźmi. Struktury państwa powinny stać na straży, bronić słabych, najsłabszych, najmłodszych przed zakusami różnych dziwnych szarlatanów, którzy dla pieniędzy są gotowi uczynić nawet najbardziej podłe rzeczy. I dzisiaj oto w Polsce i nie tylko w Polsce, niestety, niemalże we wszystkich państwach świata, ale w Polsce to, co nas najbardziej interesuje, bo przecież tutaj mieszkamy, tutaj żyjemy, w Polsce struktury państwa są używane przez mafię do załatwiania swoich brudnych interesów. To przecież tutaj, w tej izbie, w tym sądzie, jakiś czas temu przy kolejnej rozprawie w przerwie jeden z członków składu orzekającego, gdy zarzucaliśmy, że członkowie składu orzekającego mają powiązania i są z przemysłem farmaceutycznym i są skorumpowani przez ten przemysł, to <laughs> jeden z lekarzy ze składu orzekającego w przerwie mówi, no tak, ale drodzy państwo, innych państwo nie znajdziecie. Innych państwo nie znajdziecie lekarzy. Są tylko tacy. No nie, nie są tylko tacy, bo są również tacy jak pani profesor Sienkiewicz. Takich fantastycznych lekarzy chcemy bronić. Chcemy bronić. I moi drodzy, tak, ten potencjał przeciwnika może przytłaczać. Może przytłaczać, tak. Administracja państwowa, media, całe zaplecze, cała ta infrastruktura służy mafii farmaceutycznej. Ale po naszej stronie, moi drodzy, jest prawda.
To, co pan mecenas Tetela na to zwrócił uwagę, podkreślał. My przychodzimy tutaj bronić prawdy. I moi drodzy, jeżeli dzisiaj o godzinie 15 jest posiedzenie Komisji Zdrowia, to uczciwa władza, która służy obywatelom, dowiedziawszy się o takich dokumentach, o takich naukowych opracowaniach dowodzących szkodliwości tych wszystkich preparatów, to ta władza w podskokach powinna się zainteresować tymi badaniami po to, by po analizie wyciągnąć słuszne wnioski i chronić obywateli przed tymi truciznami, przed tym nawet nie wiadomo czym, tak? Czymś, co na pewno nie służy zdrowiu. Ale co się dzieje? Nie, ta władza każe, wystawia na próbę panią profesor i mówi, proszę do następnego posiedzenia sobie to wszystko przetłumaczyć, tak?
Może jeszcze na chiński.
Tak. Przez tłumaczy przysięgłych. I co się okazuje, dzięki ludziom dobrej woli jest to możliwe. I tak jak tutaj ludzie sprzyjający pani profesor poradzili sobie z tym problemem, poradzimy sobie z każdym innym. Moi drodzy, prawda zwycięży. Mam na koniec komunikat. Na jesień ubiegłego roku w ramach klubu poselskiego Konfederacja wyszedłem z inicjatywą, zanim to było modne, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, żeby opracować projekt ustawy wyjścia Polski z WHO. Wyjścia Polski z WHO. I dzisiaj chciałbym z przyjemnością przekazać komunikat, że projekt ten, którego inicjatywa z mojej strony pojawiła się na jesień ubiegłego roku, dzisiaj jest udoskonalony, w pełni przygotowany, z odpowiednią argumentacją, podpisany przez wszystkich posłów klubu Konfederacja i będziemy składać do laski marszałkowskiej precz z WHO! Precz z WHO! Moi drodzy, tak, nie dla WHO, nie dla WHO, nie tylko koszulka, nie tylko hasło, ale czyny. Musimy rozerwać te więzi mafijne w Polsce, by żyć normalnie. Tu jest Polska, szanowni państwo.
Dokładnie.
Chyba będziemy się udawać na rozprawę, bo już 15, nawet kilka minut po, więc nie będę pytać, czy są pytania. Dziękujemy bardzo.
Jak dużo tych dokumentów z sanepidu było? Mniej więcej?
Zaraz wpuszczę.
Tych dokumentów z sanepidu ile mniej więcej przyszło?
Jakie Kilkadziesiąt, tak.
Kilkadziesiąt.
Ułamek.
Tak. Kilkadziesiąt. Także zaraz się rozpocznie posiedzenie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Cudownie. Cudownie. Celowo zrobiliśmy, żeby tam nie było naszych ekspertów, żeby mnie tam nie było.